Solidarność!
Solidarność! Solidarność! Solidarność! Solidarność!
Moi drodzy, zwrócę się do większości rządzącej. Jak mogliście pomyśleć, że taki naród jak nasz, mądry, solidarny, z taką historią i doświadczeniami, mógł stanąć biernie i patrzeć na to, jak demontujecie państwo prawa, państwo demokracji, państwo, do którego doszliśmy w takich trudach. Nie uda wam się, nie uda wam się, nam się uda, nam się to uda. Obronimy demokrację, obronimy państwo prawa. Dzisiaj koalicja rządząca z jedynie słusznym przywódcą, skąd my to znamy? Skąd my to znamy?
Dyktatorek!
Dyktatorek!
Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek!
Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dyktatorek! Dzisiaj zjednoczyła nas. Jesteśmy zjednoczeni w tym, co najważniejsze, a nawet w drobiazgach. Nie uda wam się z normalnego państwa w sercu Europy zrobić fundamentalne, skrajne państwo, którego się będziemy wstydzić. Nie uda wam się, panie prezesie, pani premier, panie prezydencie.
Nie dacie rady!
Nie dacie rady!
Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady!
Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady!
Nie dacie rady!
Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady! Nie dacie rady! Mówię do pana, panie prezesie. Polska kobieta, przewodnicząca Unii Europejskich Demokratów, partii, która jest w parlamencie i która przyłączy się do wszystkich ważnych, istotnych spraw, o które Walczy cała opozycja demokratyczna. Zjednoczona. Dzisiaj całkowicie zjednoczona. Pytaliście nas na ulicach.
Opozycja!
Zjednoczona.
Zjednoczona!
Opozycja! Zjednoczona! Opozycja! Zjednoczona! Opozycja! Zjednoczona! Opozycja! Zjednoczona! Opozycja!
Zjednoczona! Opozycja! Mówicie o języku pogardy? Kto go używa? Czy to możliwe, żeby w XXI wieku, po tych wszystkich doświadczeniach, mówić takim językiem we własnym kraju, do własnych obywateli? To jest po prostu nieludzko podłe. To jest podłe, to jest hańba!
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 Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! I na koniec dumny naród, mądre społeczeństwo w sprawie wolności będzie nieprzejednany. To się skończy szybciej niż myślicie. Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!